Przed rozpoczęciem koncertu proszę na scenę tegorocznych dyplomantów. Ja wiem, że czas goni, no ale przy takiej władzy będą zaszczyceni dyplomanci. Pozwolicie Państwo. Alicja Osińska. Alicja Osińska, dyplomantka Ogniska Muzycznego. Anna Lis. Dominik Grzegorz, jedynak sekcji akordeonu. Dominik jest? Jest. Zuzanna Szwankowska, dyplomantka Studium Muzycznego. Natalia Dabińska, dyplomantka Studium Muzycznego. Agata Samoś, dyplomantka Studium Muzycznego. Julia Sobol. Proszę Państwa, pozwolicie, że przywitam jeszcze naszą prasę pionkowską. Bardzo serdecznie Was witam. Myślę, że ciepło napiszecie o ognisku muzycznym i studium. Bardzo proszę, bardzo proszę naszą konferencjerkę i nie tylko, bo będzie, będzie również pięknie śpiewać. Bardzo proszę. Dziękuję bardzo.
Dobry wieczór Państwu. Zanim ja porwę Państwa w krainę muzyki, zapraszam na scenę przedstawicieli Rady Miasta, którzy chcieliby powiedzieć kilka słów.
Dobry wieczór Państwu, serdecznie Państwa witamy. Pragnę poinformować, że jesteśmy tutaj w przelocie. Proszę nam również wybaczyć, że za chwilę będziemy zmuszeni całą grupą radnych opuścić to miłe spotkanie, ale nie mogliśmy sobie odmówić uczestnictwa w nim chociażby przez chwilę, dlatego że do kapituły y, tytułu Zasłużony dla miasta Pionki, honorowy obywatel miasta Pionki wpłynęły dwa równoległe wnioski, które pani przewodnicząca, tu obecna pani Ewa Figurska, po zwołaniu kapituły przekazała do rozpatrzenia. Obydwa te wnioski dotyczyły tej samej osoby, mianowicie pana Justyna Sułkowskiego. Był to wniosek grupy radnych Rady Miasta Pionki jako jeden i drugi wniosek pana burmistrza miasta Pionki, ale treść tych wniosków była jednakowa. W związku z powyższym, że kapituła tytułu Zasłużony dla miasta Pionki podjęła decyzję o przyznaniu tego tytułu, w dniu dzisiejszym podczas porannego posiedzenia Rady Miasta Pionki podjęta została uchwała, którą pozwolą Państwo, że odczytam. Bardzo proszę Cię, Justyn, jak to się mówi, mój drogi przyjacielu. Serdecznie witamy. Uchwała numer dziewięć przez pięćdziesiąt sześć przez dwa tysiące piętnaście Rady Miasta Pionki z dnia dwudziestego trzeciego szóstego dwa tysiące piętnastego roku w sprawie nadania tytułu Zasłużony dla miasta Pionki. Na podstawie artykułu osiemnastego ustęp drugi punkt czternasty ustawy z dnia osiemnastego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym i w związku z uchwałą numer pięćdziesiąt siedem łamane przez czterysta osiemdziesiąt sześć przez dwa tysiące dziesięć Rady Miasta Pionki z dnia dwudziestego czwartego czerwca dwa tysiące dziesiątego roku w sprawie ustanowienia tytułów Honorowy Obywatel Miasta Pionki oraz Zasłużony dla Miasta Pionki, a także przyjęcia regulaminu zasad i trybu nadawania tytułów, Rada Miasta Pionki uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Nadaje się tytuł Zasłużony dla Miasta Pionki panu Justynowi Sułkowskiemu.
Paragraf dwa. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Podpisał przewodniczący Rady Miasta Pionki Zbigniew Belowski. Drogi Justynie, mam szczególną przyjemność, że to właśnie ja po wielu latach mogę spełnić ten obowiązek społeczny i dla mnie ogromnie radosny, że właśnie ja mogę Tobie ten tytuł w imieniu kapituły i Rady Miasta przekazać. Jednocześnie pragnę poinformować, że sprokurowaliśmy niejako, żeby to zdarzenie zda- zdarzyło się dzisiaj z racji na Twój jubileusz. Również gratulacje z okazji Dnia Ojca przy okazji. Żeby właśnie dzisiaj zaakcentować szacunek dla Ciebie i docenienie Twojego wysiłku w pracy. Jednocześnie pragnę poinformować, że po wakacjach zaprosimy oficjalnie na uroczyste posiedzenie Rady Miasta w Pionkach, gdzie przekażemy stosowny jeszcze grawerton i wtedy będziemy mieli możliwość spotkania się dłużej. Serdecznie dziękuję i gratuluję.
Mam niewątpliwy zaszczyt i przyjemność pogratulować panu i w imieniu wszystkich radnych Rady Miasta Pionki, oczywiście i w imieniu kapituły, i złożyć panu serdeczne życzenia i podziękowania za dotychczasową pracę, za wkład w naukę i kulturę naszego miasta. Bardzo panu dziękuję.
Gratuluję. Jest pan wzorem do naśladowania. Wszystkiego dobrego.
Serdecznie dziękuję władzom miasta. O, przepraszam. Na początek to.
Do zdjęcia proszę.
Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, bogactwem powiatu radomskiego jest oczywiście infrastruktura, są szkoły, są szpitale, ale jest również obszar, jakim jest kultura. Panie Justynie, Pana dorobek wpisuje się w ten obszar. Kapituła medalu Zasłużony dla powiatu radomskiego przyznaje Panu medal Zasłużony dla powiatu radomskiego. Dziękując za włożony wysiłek na rzecz rozwoju kultury naszego powiatu, życzymy dalszych sukcesów w pracy zawodowej, w życiu osobistym oraz w działalności społecznej.
Proszę Państwa, jestem tak wzruszony, że, że brak mi słów. Serdecznie dziękuję władzom powiatowym naszego miasta, przyjaciołom, kolegom za przybycie na ten mój jubileusz sześćdziesięcioletni. Myślę, że w Pionkach, jak to się mówi, muzycznie zrobiłem tyle, na ile mogłem. Dziękuję również mojej rodzinie, która no, <laughs> musiała te wszystkie gamy znosić, które ćwiczyłem. I panie burmistrzu i radni, zwracam się do was z prośbą, że ognisko nasze istnieje już ponad sześćdziesiąt lat. Szkoda, że nie możecie zobaczyć dzisiaj i popatrzeć na ten dorobek talentów, ale pamiętajcie, że mimo że powstanie filia szkoły, Nie zatraćmy tradycji naszego ogniska muzycznego, bo to jest ruch amatorski, który nie ogranicza wiekowo, a kształcimy wszystkich, którzy są chętni i uzdolnieni muzycznie. Także myślę, panie burmistrzu, że pan będzie pamiętał o nas, panie przewodniczący i radni, bo warto inwestować w ten ruch amatorski, który niejednokrotnie reprezentował nasz kraj i za granicą. Jeszcze raz wam serdecznie dziękuję za naprawdę miłe docenienie mojej pracy. Dziękuję ślicznie. I zapraszam do
Proszę Państwa, jeszcze raz teraz tak oficjalnie. Dobry wieczór Państwu. Witam wszystkich bardzo serdecznie na koncercie Społecznego Ogniska Muzycznego w Pionkach. Jak zapewne Państwo wiecie, słyszeliście, jak wspomniał Pan dyrektor, ognisko istnieje w Pionkach od lat. Prowadzi zajęcia w sekcjach fortepianu, skrzypiec, gitary klasycznej, akordeonu, instrumentów elektronicznych klawiszowych i sekcji wokalnej o profilu muzyki rozrywkowej. Przyjmujemy dzieci i młodzież bez ograniczeń. Mile widziane są również osoby starsze. Proponujemy zacząć już od nowego roku. Zebranie organizacyjne odbędzie się drugiego września dwa tysiące piętnastego roku o godzinie siedemnastej w budynku ogniska przy ulicy Mickiewicza cztery. Tam będziecie się mogli Państwo sami przekonać, że nasi nauczyciele, którzy przygotowali dzisiejszy koncert, dosłownie czarują muzyką. Co więcej, potrafią nauczyć innych tej wspaniałej sztuki. Ale to wszystko daleka przyszłość. Skupmy się na tym, co tu i teraz. A zatem zaczynamy nasz koncert. Jako pierwszy wystąpi przed nami Nikodem Woźniak. Na uwagę zasługuje fakt, że na każde zajęcia gry na fortepianie dojeżdża on do nas aż z Kozienic. W jego wykonaniu usłyszymy sonatinę F-dur Gurlitta z dedykacją dla wszystkich, którzy są tu dzisiaj z nami. Ponieważ jest to jego debiut na naszej scenie, poproszę o gorące brawa na zachętę.
Kończymy Boogie Woogie, które wykona nasz duet gitarowy Maksymilian Woźniak i Hubert Prokop. Akompaniować będzie Jakub Jastrzębski z dedykacją dla wszystkich, którzy kochają szaleństwo.